Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi ponad dwieście siedemdziesiąt tysięcy uczniów z Podkarpacia rozpoczęło nowy rok szkolny. W Jaśle odbyły się piętnaste Międzynarodowe Dni Wina. Centrum Integracji Społecznej w Krośnie prowadzi nabór w ramach programu Opieka wytchnieniowa. Ponad dwieście siedemdziesiąt tysięcy uczniów z Podkarpacia rozpoczęło w środę nowy rok szkolny. Zajęcia odbywają się stacjonarnie z zachowaniem reżimu sanitarnego.
Chciałem wrócić do szkoły, bo chciałem zobaczyć kolegów. Lekki stres.
Michałek, to twój pierwszy dzień w szkole?
Mhm.
No i jak się czujesz?
Fajnie.
Mam nadzieję, że praca szkoły będzie praktycznie przez cały rok funkcjonowała bez zarzutów i tak jak rozpoczęliśmy rok szkolny, choć w warunkach sanitarnych, tego reżimu sanitarnego, będziemy pracować przez cały rok.
Powrotu do nauki zdalnej obawiają się rodzice.
Ma Pani jakieś obawy w związku z nowym rokiem szkolnym?
Wie Pani co, gdzieś tam z tyłu głowy na pewno, na pewno, ale myślę, że będzie dobrze, że ten rok jakoś tak spokojniej przejdzie.
Obawiam się tego, żeby tego zdalnego nauczania nie było. No bo to jednak jest takie trochę niewygodne.
Przede wszystkim mam nadzieję, że rok szkolny pozwoli dzieciom uczestniczyć w lekcjach stacjonarnie i nie będą musiały uczyć się zdalnie. Obawiam się troszkę, że kolejna fala pandemii nastąpi już niebawem i, i dzieci będą musiały, tak jak w ubiegłym roku, tylko przez komputer widzieć się z kolegami i z nauczycielami.
W Krośnie pierwszego września do szkół i przedszkoli poszło blisko dwanaście tysięcy dzieci.
W Krośnie rozpoczną działalność dwadzieścia trzy jednostki oświatowe, w tym dziewięć przedszkoli, jedenaście ośmioklasowych szkół podstawowych i osiemnaście szkół ponadpodstawowych dla młodzieży. Oczywiście współgrać z tym będzie działalność czterech placówek oświatowych, a więc bursa międzyszkolna, poradnia psychologiczno-pedagogiczna, specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy i schronisko młodzieżowe.
W szkołach podstawowych, podstawowych mamy taką sytuację, że mamy bardzo dobrą organizację i też zróżnicowane kształcenie dla dzieci, które mają określone zainteresowania. Z jednej strony mamy klasy dwujęzyczne, mamy klasy sportowe, ale z drugiej strony mamy też klasy, które wspierają rozwój dzieci, które mają specjalne potrzeby edukacyjne, czyli mamy klasy, klasy integracyjne. I y, tak jest w naszych krośnieńskich szkołach podstawowych, do których przyjętych zostało w tym roku do klas pierwszych czterystu siedemnastu uczniów.
O egzaminach pan prezydent powiedział, więc jest to takie zewnętrzne opomiarowanie. Jeżeli dostosowujemy naszą sytuację organizacyjną, organizacyjną instytucjonalną do liczby dzieci, do liczby, do liczby uczniów. I warto powiedzieć, że jeżeli chodzi o placówki opiekuńcze, czyli opiekę nad dziećmi powyżej lat trzech do lat siedmiu, czyli placówki przedszkolne, w naszym mieście przyjmujemy wszystkie dzieci mieszkańców Krosna do przedszkoli miejskich.
W sumie nowy rok szkolny w Polsce rozpoczął się dla czterech milionów sześciuset tysięcy uczniów. trzydziestu dwóch wystawców z branży winiarskiej prezentowało swoje wyroby podczas piętnastych jubileuszowych Międzynarodowych Dni Wina w Jaśle. Impreza powróciła na jasielski rynek po rocznej przerwie spowodowanej sytuacją epidemiologiczną, tradycyjnie gromadząc producentów wina, mieszkańców i turystów z kraju i zagranicy.
Super. Dobrze, dobrze. Próbujemy wina. Na razie już y, przeszłyśmy przez kolor biały i różowy. Będziemy się teraz do czerwonego dobierać.
Bardzo dobrze. Dopiero co przyszliśmy, to prawda, zaczęliśmy, ale jak na razie fajnie. Córa zadowolona, więc to jest najważniejsze.
Ja tu już jestem w zasadzie czwarty rok. Dzięki tym tutaj temu wydarzeniu założyłem sobie własną winnicę małą przydomową i cieszę się i raczę własnym winem, ale zawsze doceniam to, co robią nasi tutaj sąsiedzi wszyscy z wszystkich winnic, dlatego zawsze przyjdę, kupię wino i dobrze się tutaj bawimy razem z żoną.
Przede wszystkim wyróżnia nas otwartość. Otwartość na odwiedzających, których przybywa tutaj bardzo dużo, i otwartość na samych winiarzy. Te imprezy winiarskie często ograniczają się do pewnego regionu, czyli na przykład koncentrują się wokół winiarstwa małopolskiego czy świętokrzyskiego. Natomiast my nigdy nie zamykaliśmy się na Podkarpacie, tylko zawsze byliśmy otwarci, oczywiście nie tylko na Polskę, ale również szerzej. To jest święto wyjątkowe dla wszystkich uczestników, nie tylko dla nas. Dla nas również, bo jest to możliwość spotkania nie tylko z kolegami z branży, ale też nieraz z ludźmi, który, z którymi, których znamy bliżej lub dalej, a z którymi nie mamy czasu się spotkać na co dzień.
Tak naprawdę oprócz Dni Jasła to jedno z najważniejszych wydarzeń w naszym mieście. Zresztą od kilkunastu lat nad tym pracujemy, nie tylko my, ale i winiarze, z którymi współpracujemy. Tutaj ogromne podziękowania dla Jasielskiego Stowarzyszenia Winiarzy, którzy na siebie biorą ten ciężar organizacji części winiarskiej. My oczywiście ich w tym wspomagamy.
W tym roku uroczyste otwarcie imprezy miało miejsce w Jasielskim Domu Kultury, gdzie ogłoszono wyniki ósmego konkursu polskich win Jasło dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Zostało nadesłanych ponad sto osiemdziesiąt etykiet i to były wina wszelakiej kategorii i jakości, od win białych wytrawne przez półwytrawne aż do słodkich, również wina musujące, białe wina różowe oraz wina czerwone.
W jakiej jakości? W jakości naprawdę bardzo, bardzo różnej. Myślę, że rocznik, który ocenialiśmy głównie, chociaż tak naprawdę nadesłane były nie tylko dwa tysiące dwudziesty czy dziewiętnasty, ale też starsze roczniki, no myślę, że nie był dla winiarzy najłatwiejszym.
Wysłaliśmy kilka win. Udało się, cztery wina zostały nagrodzone medalami. No to jest dla nas bardzo cenny konkurs, ponieważ komisja, komisja konkursowa są to głównie sommelierzy, czyli osoby z branży, które później sprzedają nasze wina w restauracjach, więc bardzo cenimy ten konkurs.
Wydaje mi się na podstawie tych kilku lat, tych właśnie siedmiu lat, ośmiu lat konkursu, z każdym rokiem poziom win zgłaszanych rośnie. I to świadczy bardzo dobrze o winiarzach, którzy inwestują swój czas, pieniądze, energię przede wszystkim w to, żeby te wina z roku na rok były coraz lepsze.
Podczas imprezy ogłoszono także wyniki konkursu fotograficznego organizowanego przez Muzeum Regionalne w Jaśle oraz Jasielskie Stowarzyszenie Winiarzy. W tym roku na konkurs wpłynęło ponad siedemdziesiąt prac, z których jury wybrało siedem najlepszych.
Kryteria były różne, ocenialiśmy zarówno te walory, powiedzmy, krajobrazowe, ale też była dyskusja na temat technicznych aspektów fotografii. Udało się oczywiście wyłonić zwycięzców, którzy otrzymali nagrody, ale uważamy, że wszystkie prace, które wpłynęły, świadczą o bogactwie, jaki dodaje nam obecność winnic i ten mikroklimat, który stwarzają, bo jest to pewne siedlisko dla organizmów żywych, dla roślin, dla zwierząt, którego wcześniej na Podkarpaciu nie było.
Po raz pierwszy przyznana została również nagroda publiczności. Otrzymała ją pani Zuzanna Jurkiewicz z winnicy Alabaster.
To tak naprawdę był mój debiut. Zdjęcie wykonałyśmy wspólnie z córką, a pomysł był taki, że naszą jedną i drugą parcelę, bo mamy dwie parcele winnicy, jedną w Przeworsku, drugą w Łopuszce Wielkiej, łączy kolej wąskotorowa Pogórzanin i na naszych torach jest bardzo dużo winniczków i te dwa winniczki się, znaczy ogółem dużo winniczków się zapędza na naszą e, winnicę, ale te się w ogóle zapędziły na winorośl i tak jakoś wyszło to, że, że to zdjęcie takie było fajne. No. Nam się podobało i cieszymy się bardzo, że się innym podobało.
Tegorocznym Międzynarodowym Dniom Wina w Jaśle towarzyszył jarmark produktów regionalnych. Centrum Integracji Społecznej w Krośnie prowadzi nabór dla opiekunów osób niesamodzielnych chcących skorzystać ze wsparcia w ramach tak zwanej opieki wytchnieniowej. Program powstał po to, by odciążyć członków rodzin lub opiekunów osób z niepełnosprawnością przez wsparcie w codziennych obowiązkach lub zapewnienie czasowego zastępstwa.
Głównie jest to wsparcie w miejscu zamieszkania osoby niepełnosprawnej, po to, żeby opiekunowi pomóc i zwolnić go czasowo od tych obowiązków związanych z bezpośrednią opieką nad osobą niepełnosprawną. I dotyczy ten program zarówno dzieci, jak i osób dorosłych. Drugim typem działalności jest realizacja działań na rzecz osób starszych niepełnosprawnych i to realizujemy w prowadzonym przez nas dziennym klubie seniora Cafe sześćdziesiąt plus, który mieści się w dzielnicowym Domu Ludowym w Polance. Mamy również możliwość organizacji zajęć w takim trybie świetlicowym, popołudniowym dla dzieci z niepełnosprawnością, zwłaszcza pod kątem terapii autyzmu.
Aktualnie w Krośnie z tak zwanej opieki wytchnieniowej korzysta sześć osób. W ramach tegorocznej edycji programu opiekunom osób niesamodzielnych przysługuje dwieście czterdzieści godzin bezpłatnej opieki wytchnieniowej w ramach pobytu dziennego lub czternaście dni bezpłatnej opieki wytchnieniowej świadczonej w ramach pobytu całodobowego.
W sumie y, mamy możliwość objęcia tą opieką wytchnieniową dwudziestu siedmiu osób, w tym dziewięciu dzieci.
Zainteresowani mogą składać wnioski w siedzibie Centrum Integracji Społecznej przy ulicy Mickiewicza trzydzieści jeden lub w Dziennym Klubie Seniora przy ulicy Decowskiego czterdzieści sześć. Klub powstał pięć lat temu z myślą o osobach starszych, zwłaszcza dotkniętych chorobą Alzheimera lub demencją.
Prowadzimy zajęcia, prowadzimy warsztaty, zajęcia terapeutyczne, zajęcia sensoryczne. Próbujemy zrobić wszystko, aby osoby cierpiące na demencję, na demencję opóźnić proces i rozwój tej choroby. Mamy wolne miejsce, przychodzi tutaj trzy, cztery, czasami pięć osób. Mamy wolne miejsce, także zapraszamy do kontaktu.
Odpłatność za przebywanie osoby starszej w Dziennym Klubie Seniora Cafe sześćdziesiąt plus wynosi złoty pięćdziesiąt za każdą rozpoczętą godzinę pobytu. Klub czynny jest w godzinach od siódmej do szesnastej. Kapela Ludowa Trzcinicoki świętuje jubileusz dwudziestopięciolecia działalności. Zespół powstał w połowie lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku z inicjatywy Stanisława Marszałka i wykonuje tradycyjny dla Pogórza Jasielskiego repertuar muzyczny. Z tej okazji w Trzcinicy odbyła się biesiada artystyczna.
Przyszli tu nasi przyjaciele kapeli, nie kto inny. Cieszę się za wszystkich gości, któryśmy zaprosili i przyszli. No to ja jednym słowem, wielka radość.
Spotykamy się, bo jest dwudziestopięciolecie kapeli Trzcinicoki. Bardzo utytułowanej kapeli. Kapeli, która przecież zdobyła najwyższe laury na festiwalu kapel ludowych w Kazimierzu nad Wisłą, która zdobyła nagrodę ministra kultury, która na festiwalach regionalnych, lokalnych ma wiele sukcesów, która rozsławia ziemię jasielską, gminę Jasło, Trzcinicę poza granicami naszego kraju.
Podczas biesiady na scenie zaprezentowały się zaprzyjaźnione kapele i zespoły muzyczne. Natomiast degustację regionalnego jadła przygotowały koła gospodyń wiejskich. Początki Trzcinicaków wiążą się z obchodami sześciusetlecia Trzcinicy. Zespół liczy dziewięciu członków, trzech skrzypków, dwóch klarnecistów, basistę oraz cymbalistę, akordeonistę i solistę. Gmina Sanok oraz Rada Miejska Borysławia realizują projekt pod nazwą Naftowa kolebka Europy – zapomniana historia Polski i Ukrainy. Jego celem jest poprawa więzi kulturowych oraz współpracy między partnerami.
Dotyczy przypomnienia mieszkańcom, turystom historii trochę zapomnianej, historii, która tutaj, tutaj się żywo odbywała, historii wydobycia ropy naftowej i gazu. To są takie elementy, z którymi, które determinowały swego czasu krajobraz przemysłowy naszej gminy, a dziś no, ze względu na upływ czasu są ciekawą pamiątką i miejscem, do którego można przybyć i zobaczyć ciekawe rzeczy.
Projekt otrzymał dofinansowanie z programu współpracy transgranicznej Polska-Białoruś-Ukraina dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia.
Тому проєктом передбачається створення пам'ятника Яну Зегу, піонеру перегонки нафти і очищення нафти і промислової продукції газу. І також буде, будуть створення веб-сайту спільного з гміною Санок про історію видобутку нафти.
Wydany zostanie także dwujęzyczny album o historii przemysłu naftowego w Borysławiu i powiecie sanockim.
Przede wszystkim rozpoczęliśmy od tego, aby zebrać materiał historyczny, który usystematyzuje te informacje, który pokaże nowe fakty, które do tej pory nie miały miejsca. I pojawiają się faktycznie bardzo ciekawe historie, historie nie tylko związane ze Strachociną, która jest jednoznacznie kojarzona jako miejsce wydobycia pierwotnie ropy naftowej, ale później gazu. Ale pojawiają się również ciekawe informacje na temat miejsc, do których by w normalnych okolicznościach mało kto słyszał i o których mało kto wiedział. Na przykład kopalnia w Płowcach, kopalnia w Lalinie, a co za tym idzie, pojawiają się nowe postacie historyczne, jak choćby bracia Walterowie.
Najważniejsze działanie w projekcie to jest pomniki. Będzie pomnik Janu Zechu w Borysławiu oraz pomnik Ignacji Łukasiewiczu w Strachocynie. U nas już jest w tym momencie zakończony konkurs, konkurs takich artystów, którzy pokazywali swoje takie projekty tych pomników. I w tym momencie już pracuje artysta nad Tym pomnikiem.
Projekt realizowany będzie do stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W Galerii Wieży Farnej w Krośnie oglądać można wystawę malarską Julii Habrat. Na ekspozycję składa się kilkanaście wielko- i małoformatowych prac. Autorka stosuje abstrakcję ograniczoną.
Artystka stosuje taką abstrakcję organiczną, nawiązuje w niej do kobiecych ciał, wyraża swoje emocje właśnie pod, za pomocą kolorów, czerni i czerwieni. W Wieży Farnej staramy się zawsze promować artystów krośnieńskich i tym razem również się to udało. Prezentujemy tą młodą krośnieńską sztukę. Myślę, że nasi odwiedzający będą, będą bardzo oczarowani tą wystawą. Ona świetnie tutaj się prezentuje i wywiera takie głębokie wrażenie na wszystkich zwiedzających, bo już mamy takie informacje, że wystawa bardzo się podoba.
Prace Julii Habrat będą prezentowane w Wieży Farnej do trzydziestego września.